Fajnie, że zostaliście ze mną na tym odcinku o Interkomie. Będzie dalsza część już na kładzie. Ja na Kodiaku siedemset, a jedziemy na ustawkę i przy okazji opowiem Wam o tym, o czym nie mówiłem właśnie wcześniej, o tym kładzie, o tym urządzeniu, czyli teraz opowiem Wam o funkcjonalności tego urządzenia, no i kilka takich podstawowych spostrzeżeń odnośnie tego właśnie urządzenia. Słuchajcie, zostańcie do samego końca. Jadę do Ciebie, jadę. O, elegancko.
Dobra, tutaj jest półeczka już.
Juhu! Trochę pojadę. <laughs> Słuchajcie, zacznijmy od tego, że to urządzenie uważam jako urządzenie premium. To znaczy urządzenie, które jest najwyższej jakości. I też ta funkcjonalność od opakowania poprzez właśnie funkcjonalność uważam jest naprawdę klasy premium. Tutaj nic lepszego na rynku nie ma. W sensie są inne równie dobre, albo dla niektórych może być, że ten Cardo offroadowy jest równie dobry jak inne urządzenia. I w niczym bym się tutaj nie pomylił, tak właśnie twierdząc. Urządzenie ma bardzo fajne funkcje. Jedna z najciekawszych i najważniejszych tak naprawdę to działanie w trybie D M C, czyli Dynamic Mesh coś tam. <laughs> Co to oznacza? Bo tego nie wszyscy potrafią to rozpoznawać. To jest taka sieć, siatka, o siatka, to jest taka siatka, to jest, jak, jak wam powiedzieć w najprostszy sposób i w każdym innym urządzeniu innej konkurencyjnej marki takiej jakości będzie też taka funkcjonalność. To jest po prostu to, że wszyscy się słyszą, jest zbudowana siatka na podstawie tych urządzeń i tak bardzo upraszczając, to jest tak, jeśli ktoś jest, ma tą funkcję D M C, czy tam mesza, zależy jak zwał, zależy jaka marka, to może się podłączyć do rozmowy i tworzyć i wydłużać jakby zasięg urządzeń, które są w sieci, tutaj nawet do ośmiu kilometrów.
Jest ten mesh, yy, który też w tym Cardo to można połączyć tam aż piętnaście osób tego mesza może zrobić. W, w jednej grupie, o tak bym powiedział. W jednej grupie może być piętnaście meszowych urządzeń. No mniejsza z tym, słuchajcie, to działa tak, że siedzicie sobie w pokoju, zamknięte są drzwi. I to jest wasz mesh. Wy tworzycie sieć mesh, ale nikogo w tym pokoju nie ma. Wy sobie tam siedzicie i teraz ktoś otwiera drzwi i wchodzi przez te drzwi i od razu go słyszycie. Mówi dzień dobry i wy go słyszycie. I wchodzi jeszcze jeden, otwiera te drzwi i wchodzi i mówi dzień dobry i też go słyszycie. I teraz już tych, ten drugi, który przyszedł, też go słyszy. Wszyscy się słyszą, czyli ta trójka już się słyszy. Jak przyjdzie czwarty i otworzy drzwi i powie dzień dobry, to też wszyscy będą go słyszeć. I tak działa właśnie mesh. To jest tak, że jeśli ktoś pojawi się w zasięgu któregoś z urządzeń, to się podłączy do tej grupy i będziecie go słyszeć. I jedyne różnice w Cardo, jakie znalazłem w działaniu mesza, to, że musicie utworzyć grupę meszową. Taką, gdzie będą te urządzenia, z którymi będziecie się łączyć, po prostu działać ze sobą. Czyli musicie taki pokój utworzyć, w którym, w którym jak ktoś wejdzie, to się podłączy. Nie ma takiego open mesha, jak jest w innych urządzeniach. I to może być przydatne i nieprzydatne, ale uważam, że po prostu działa i tak dobrze. To jest jedna z funkcji. Druga funkcja to są dwa moduły Bluetooth, gdzie możecie ma po zwykłym Bluetoothie połączyć kogoś jeszcze na interkomie. Po prostu. O. I wtedy on też będzie was słyszeć. Hm, gdzie ja tu miałem jechać? Tutaj. O. Już sobie przeskakuję. Cyk. Więc też będzie was, was słyszeć. Eee, po Bluetoothie. Oprócz tego możecie oczywiście podłączyć nawigację. I teraz, jeśli miałbym opowiadać o tych funkcjach, to w zasadzie te funkcje są wszystkie bliźniacze. No urządzenie działa trzynaście godzin na jednym ładowaniu, a ciekawostką jest to, że ma port U S B, więc możecie je szybko podładować w dwadzieścia minut, żeby kolejne dwie godziny znowu sobie pogadać. Więc bardzo szybko się ładuje to urządzenie. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, no to jak na razie używałem go tylko z telefonem i jakość muzyki na tych głośnikach jest naprawdę fajna. Działa to bardzo dobrze. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Działa to też yy, Powiedziałbym tak samo dobrze jak w innych interkomach, e, które mają jakieś markowe, porządne słuchawki. O. E, i to tyle chyba, <laughs> jeśli chodzi o to. Tamtej funkcjonalności możecie połączyć urządzenie z nawigacją, możecie podłączyć urządzenie się z kokpitem w motocyklu, jeśli wasz motocykl to obsługuje. E, możecie słuchać radia, radio działa, e, jest wbudowane w tym urządzeniu. I teraz najciekawsza rzecz to jest to, że to jest, ten interkom jest taki e, płaski, to jest fajna rzecz, mi się to podoba, ale obsługa guzikowa tego interkomu, oczywiście muszę się jeszcze jej nauczyć, ale pierwsze wrażenia jakie mam, to no w takich zimowych rękawiczkach obsługa jest niemożliwa. W ogóle jest niemożliwa. E, w sensie włączenie i wyłączenie urządzenia nie jest możliwe, jak macie takie grube rękawiczki jak moje. Po prostu musicie te rękawiczki zdjąć. I, i to jest wielka, wielki minus tego urządzenia, bo jednak w innych te guziki są bardziej wyczuwalne, łatwiej mi to było zrobić. Bynajmniej byłem w stanie to w ogóle zrobić. Na, e, używając tylko, e, używając tych rękawic, no nie? W tych rękawicach. A tutaj, no, nie da się. Jadę gdzieś tam, jest nasza ustawka dzisiaj. Zaraz tam będę. Eee, to takie pierwsze spostrzeżenia. A jak będzie, zaraz się dojadę do chłopaków, to połączymy się z urządzeniem innej marki. Zobaczymy, czy się da, jak to wygląda. Eee, o, wody trochę jest. U, nawet sporo wody jest. O, fest wody jest. Coś tu się wydarzyło. Podłączymy się, podłączymy się, zrobimy sieć i zobaczymy, jak to będzie działać dalej. Mm. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście o coś zapytać, to piszcie śmiało. E, jak dotąd za dużo o tym urządzeniu wam jeszcze nie opowiem. A, kurde, zapomniałem. Chciałem wam powiedzieć, że przypinanie urządzenia jest rewelacyjne. Super, te magnetyczne przypięcia, działa to super. I też, no, podoba mi się kilka rzeczy w tym urządzeniu. Ta smukła budowa e, tego urządzenia. No na pewno jest wodoodporne i bryzgoodporne i takie tam. Więc to też jest coś, co, o czym warto wspomnieć. E, I tak wygląda dosyć porządnie. O. Kurde, coś jeszcze miałem na, na końcu języka. Ale to będzie chyba przy okazji jakiegoś większego testu, więc w razie czego, jeśli chcielibyście coś więcej wiedzieć, to piszcie. Ja też dopiero, tak jak mówiłem wcześniej, poznaję się z tym urządzeniem, więc jeszcze nie wszystko O nim wiem, no ale pierwsze wrażenia są najważniejsze. Dzięki, że zostaliście na tym odcinku. Zapraszam na kolejny i na kolejne, może jeszcze tutaj ten odcinek będzie z kilku, więc zajrzyjcie jeszcze sobie na dalszą jazdę, jak będziemy jeździć na kładzie. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze z tym połączeniem bluetoothowym, ale ja tutaj już się z wami pożegnam. Dziękuję za e, wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i za to, że jesteście na kanale, bo później nie będę miał jak, bo z chłopakami będziemy e, jeździć, więc e, będzie troszeczkę, troszeczkę inaczej. Gdzie ta droga? Gdzieś tu była. O, jest. Uwaga, skręcam. <laughs> To wtedy sobie jeszcze tam pogadamy, nie? Uuu, ale tu wymyło. Jeszcze wracam na chwilę. Słuchajcie, bo zapomniałem wam powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. Ten interkom jest dedykowany do offroadu. Dla quada, dla kładowca, dla endurowca, adventure'owca, crossowca. No dla tych wszystkich, którzy jeżdżą po krzakach, ale chciałem wam powiedzieć, że to urządzenie to jest e, tak naprawdę tutaj, nie, to nie tu chyba. To urządzenie tak naprawdę to jest e, nie różni się niczym od tego, które jest, e, które się nazywa Edge dla motocykli szosowych. O, to jest to samo urządzenie, tylko opakowanie ma inne. Nie znalazłem żadnej różnicy, jeśli chodzi o funkcjonalność, czy obudowę, baterię, czy jakie, no jakiekolwiek inne, inne rzeczy, nie? Nic, nic po prostu od, różnego od tego zwykłego Edge'a nie znalazłem. Poza tym, że jest opakowanie, na którym widnieje quad albo side by side jakiś. Także to wszystko. To taki mały ten update, bo zapomniałem o tym. Ojej, gdzie to tu było? Gdzieś tu chłopaki mają czekać. Bo to tu, cześć! Dojechałem jakoś. O, myty był. Nie, plakowany to nie. Cześć, hejeczka. Cześć. Ty, spróbujemy sparować te interkom? <laughs> Ale ja teraz mam interkom inny, wiesz. Cardo testuję offroadowego. Też jeszcze nie wiem, jak to działa, zaraz spróbujemy. <laughs> Na ten. Ty musisz wziąć, włączyć, tak długo trzymać, żeby ci powiedział... Nie, musisz wejść w menu. Czyli tak długo trzymasz, aż powie ci e, menu. No nie? I później przekręcasz i włączasz Universal Intercom Pairing.
Czekaj, jest hello.
A ja spróbuję aplikacji użyć, zobaczymy. Dobra. Intercom. Ty masz scenę, nie? Bluetooth.
Bluetooth intercom mode.
O, już mi tu nawet gada. <laughs> I ty musisz wziąć teraz na...
Dokłada.
Długo trzymać, żeby w menu we...
Trzymasz, aż zacznie pikać.
W menu, nie, aż wejdzie w menu.
Czekaj, no to trzymam długo.
Długo, długo, bardzo długo.
Ale tu pobojowisko fajne z tej strony. Ty tędy jechałeś? Ty tędy jechałeś, nie?
Nie, ja jechałem dołem tam.
Dołem jechałeś? Kurna, no bo...
O, configuration menu.
Dobra, teraz musisz kręcić, aż powie ci e, Universal Intercom Pairing.
Pairing.
Nie.
Remote control pairing.
O.
Universal.
I musisz kliknąć kółko. No.
Jest Universal.
Dobra.
No.
Teraz.
Od nowiaka znalazłem.
Rider A, pairing.
My to nie wiemy, zawsze stoimy piętnaście minut, klikamy po pie...
Ja nie wiem, czy to zadziała, zobaczymy, nie?
To nie jest exit teraz.
<laughs> A tamtego twojego da się połączyć z Seną, bo łączyłem już tak. Ale tutaj nie wiem, czy to zadziała, nie? A u ciebie łączy? Czekaj, pokaż płyń.
Nie, nie. Teraz jest, było jakby exit.
A, to wyszło, to może tylnym się potwierdza, to jeszcze raz będziesz musiał.
Dobra, czekaj, to jeszcze
No.
bardzo długo. Intercom pairing. Teraz tam sobie.
Długo trzymasz, no.
Dobra, menu.
Nie.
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 Remote. Univer...
I spróbuj z tyłu. O, teraz mruga.
Universal. O, i teraz Universal.
Szuka. U mnie szuka i u ciebie szuka, zobaczymy.
Rider A, ready.
Ready, ty. O, połączyło się chyba.
No, jest.
Słyszę cię.
Tak, ja ciebie też.
O, to tu. <laughs>
Dobra.
No dobra, ty, zadziałało.
Zaliczone.
Ale zajebiście. No dobra, Daniel, dawaj, ciebie też spróbujemy podłączyć. Ty masz tego, no. Musisz wziąć na te, na... A, tylko jak ja mam później stąd tego, co nacisnąć, żeby połączyć się z tobą, to za nie, nie wiem jeszcze, nie? To tego jeszcze nie rozpracowałem. Ty musisz intercom pairing wziąć.
Coś tu się kurwa odbyło.
No.
Kurwa guziki.
<laughs> Co?
Dobra. Tutaj, tutaj jesteśmy cały czas.
Tu działa, spoko, nie?
A dobrze słyszysz?
No, elegancko. Na motorach kiedyś jechaliśmy z tym. Podjedź coś, bo nie wiem, czy głośniej dałem, czy ciszej.
Raz, raz, raz.
Nie, ściszyłem.
Raz, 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 raz.
O, dobra. Eee, na motorach coś tam nagrywaliśmy i jeden był właśnie na tym. To słabo. <laughs> Nie było go prawie słychać w sensie. Nie wiem, czy miał tak daleko mikrofon, czy coś.
Coś tu się dzieje niby.
Ale to musisz wziąć intercom pairing. Jakieś parowanie. Jak będziesz gotowy, masz już włączone?
Tego już. No, poczekaj. No patrz, nie widzę, kuźwa, no. Coś wyszukuję.
Mówię też cały czas szuka, ale ja już nie chcę więcej szukać tutaj teraz. Nie wiem. <laughs>
Poczekaj, no bo zobacz. Jest migańsko. Tak?
A ja nie wiem, jak ten ma. <laughs> Coś mruga, no pewnie szuka.
No.
To czekaj, no zobaczymy, poczekamy. Bo ja powinienem chyba na drugim kanale. Ale jak to zrobić, jak tu jest teraz zdechło to?
Bo ostatnio...
Halo, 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 halo. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ale teraz mój tutaj w ogóle się nie ten. <laughs> Nie, no tutaj u nas działa elegancko. Ale taki jak twój też łączyłem, tylko że łączyłem z Seną właśnie po tym Universal Intercom Pairing.
Nie wiedziałem, że taka funkcja jest tam w ogóle, jak się ten...
<laughs> Wiesz, ja Senę mam dużo lat, to po prostu wiem, jak działa wszystko, nie?
Raz, raz, raz.
Nie, to tylko ja cię słyszę. To też ciekawe, ty, czemu teraz nie mogę się połączyć? W sensie, wiesz, tutaj mi się rozłączyło w telefonie. Nie, chcę potestować, zobaczyć Cardo, nie? Jak działa. To niby, wiesz, to jest offroadowy taki, że specjalny dla kładowca, no nie? Na tym. A z tego, co wyczytałem, to się różni opakowaniem, niczym więcej. Że na opakowaniu jest. Ale dla tych, co, wiesz, po prostu nie wiedzą, co kupić, to uważam, że to fajna sprawa, bo no jesteś kładowcem, nie? Jaki kupić interkom do kłada? No i patrzysz, jest na opakowaniu po prostu narysowane. To jest ten sam interkom, co motocyklowy, tylko opakowanie jest oznaczone, nie? I uważam, że dla kogoś, kto po prostu tego nie wie, to jest fajne rozwiązanie, a interkom jest prima, nie? Premium, super, w ogóle jest zajebisty, nie? Ale to nie sparuje ci się, bo któryś z nas musi włączyć funkcję parowania, nie? Ale, a trzeszczy, bo tutaj kabli jest, przecież my jesteśmy przy tym. Tu masz y, tą transformatorię, to tutaj, człowieku. <laughs> Jest kozacko. O, jakie jelenie wielkie. Hu, hu, hu.
O, ale ja pierdzielę, jakie... A one, ja myślałem, że ciemne, one takie brudne.
<laughs>